Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zrobię szybkie, świąteczne pierniczki, które nadają się już do spożycia następnego dnia. Ciasto jest banalnie proste w przygotowaniu, więc każdy śmiało może sobie przygotować takie pierniczki na święta. Zaczynamy. Teraz szybko przedstawię składniki, które będą potrzebne do wykonania naszych pierniczków. Potrzebujemy sześćset gramów mąki pszennej i jedno całe jajko. Tutaj mam trzysta gramów płynnego miodu, sto gramów cukru pudru. Ja dzisiaj używam cukru drobnego do wypieków. Tutaj mam sto dwadzieścia gramów masła bądź margaryny, dwie łyżeczki sody i tutaj sobie zrobiłam taką mieszankę, mm, do pierników. To znaczy mam tutaj dwie łyżeczki przyprawy gotowej już do piernika, jedną łyżeczkę cynamonu i jedną łyżeczkę kakao. Zacznijmy od rozpuszczenia masła z miodem. Jak masło mi się roztopi, odstawię całość do całkowitego wystudzenia. Wszystkie suche składniki wsypuję sobie teraz do miski. I za pomocą trzepaczki teraz wszystko ze sobą łączę i przy okazji spulchniam mąkę. Dodaję teraz jedno jajo i wlewamy przestudzone masło z miodem. Całość należy teraz dokładnie wyrobić do uzyskania gładkiego ciasta. Ciasto, tak jak widać, mam już gotowe. Wyrabianie tego ciasta idzie bardzo szybko i sprawnie. Teraz odstawię swoje ciasto na dziesięć do piętnastu minut, żeby troszeczkę odpoczęło. Stolnicę obsypuję sobie mąką, tak samo jak i wałek. Ciasto przekładam. Dzielę sobie je teraz na pół. I teraz muszę moje ciasto rozwałkować.
I teraz zostało nam już wykrawanie gotowych ciasteczek. Możemy do tego użyć różnych foremek, różnych wycinaczy. Mi dzisiaj posłuży taki rant metalowy, którym będę wycinać koła, a następnie za pomocą takich silikonowych nakładek będę odciskać stemple na moich pierniczkach. Kochani, pierniczki są już gotowe. Tyle pierniczków wyszło mi z tej porcji ciasta. Tak wyglądają. Myślę, że są przeurocze. Pierniczki są bardzo pachnące, bardzo smaczne, praktycznie gotowe od razu do spożycia. Jeśli przepis Wam się podobał, zostawcie mi łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam!